Witaj, Toruń! Nie, nie jestem zwolennikiem koncepcji, czym większe zgromadzenie, tym dłuższe przemówienie. A więc będę mówił krótko. Mikołaj Kopernik poruszył ziemię. Pewien zakonnik z Torunia poruszył katolickie sumienia. A teraz ruch z Polski może poruszyć sumienia Polaków, którzy odwrócili się od swojego kraju. Nie zgadzam się z koncepcją, że Donald Tusk musi odejść. Donald Tusk musi zmykać w podskokach.
Niech zmyka!
Niech zmyka!
Znajdzie się cela dla Tuska złodzieja!
Znajdzie się cela dla Tuska złodzieja! Znajdzie się cela dla Tuska złodzieja! Znajdzie się cela dla Tuska złodzieja! Rzucił się Polskę.